Poranek Radia T O K F M.
I żałuję, że mikrofony nie były włączone kilka minut temu, kiedy jeszcze dyskutowaliśmy w studiu o, o edukacji. Bo akurat
Na tym polega <laughs> urok rozmowy na ofie.
<laughs> mijaliśmy się, z, pan, pan się minął z profesorem Tomaszem Szapiro, rektorem S G H, wymieniliście e, pozdrowienia, inauguracja akurat na U W dzisiaj. E, no ale
Tak, tak, to wielki dzień, zawsze z dużymi emocjami do tego podchodzimy.
no tak, ale też wymieniliśmy kilka uwag na temat edukacji i szkolnictwa wyższego w ogóle i tak stwierdziliśmy, taka szybka konkluzja była, że no za dużo jednak tych magistrów się produkuje.
O, zdecydowanie tak. Wiemy o tym od wielu lat, ale ten trend, ta moda na pójście w jakość, właściwie wszystkie reformy, które miały miejsce w szkolnictwie wyższym, część z nich zresztą bardzo pożądanych, jeżeli chodzi zwłaszcza o finansowanie badań na przykład, ale generalnie rzecz biorąc to, co nazywa się powszechnie demokratyzacją szkolnictwa wyższego, to brzmi niewinnie, nawet pozytywnie, a w praktyce przynosi katastrofalne rezultaty, ponieważ o wiele, o wiele za dużo ludzi otrzymuje dyplomy z, ze stopniem magistra i nie mogą, nie, nie mogą znaleźć pracy dlatego, że jest ich nadmiar, ale dlatego, że oni są również no, nieprzygotowani do tego stopnia, to znaczy ich wiedza i doświadczenie nie ma związku ze stopniem, który otrzymują, dlatego że ten stopień w tej chwili zbyt łatwo otrzymać, a dzieje się to zwłaszcza za, ze, ze względu na zbyt daleko posuniętą prywatyzację szkolnictwa wyższego, to znaczy liczbę szkół wyższych, które ścigają się według zasady pieniądz gorszy, pieniądz lepszy, za marne pieniądze otrzymują marną wiedzę, dlatego że szkoły prywatne w znakomitej większości nie służą edukacji, tylko służą zdobywaniu pieniędzy przez tych, którzy są tam właścicielami, którzy tam dorabiają, a nie naprawdę pełnią funkcję profesorów, wykładowców i tak dalej, i tak dalej.
No to w takim razie co zrobić? Bo to reforma szkolnictwa wyższego, panie profesorze, to jedno, ale też się słyszy, myślę, że celne głosy mówiące o tym, że jeżeli przeprowadzamy reformę systemu edukacji, to w ogóle systemu edukacji i tej podstawowej, średniej i wyższej łącznie, że to trzeba globalnie na to spojrzeć, a nie wyrywkowo. Jedni robią edukację szkoły na poziomie gimnazjum i, i liceum, a inni się zajmują szkołami wyższymi.
Tak, to prawda. No, widzimy już katastrofalne skutki tego podziału na gimnazja i licea. To rzeczywiście katastrofa. Teraz zaczynamy odczuwać niedogodności czy mankamenty tego podziału wynikającego z systemu bolońskiego, a więc licencjaty i tak zwane studia drugiego stopnia. To, że tak powiem, bardzo, powiedziałbym, przewróciło ten system kształcenia na poziomie wyższym uniwersyteckim. To wydaje się, że to było niepotrzebne, przynajmniej na wielu kierunkach studiów. I kłopot jest w tym, że stosunkowo szybko widzimy, że to idzie w złym kierunku, tak jak to upowszechnienie szkolnictwa wyższego do no, takiej masy, która zupełnie jest nieznośna, nie, nie do przyjęcia, dlatego że nawet na uniwersytetach, dobrych uniwersytetach widzimy ludzi, którzy zdecydowanie nie powinni oglądać uniwersytetu, nawet na wycieczce szkolnej. E, tak więc, dlatego, że po prostu nie spełniają kulturowych i intelektualnych predyspozycji, warunków, kryteriów do tego, żeby otrzymać ten tytuł magisterski. Czasem przychodzi do mnie student, studentka na piątym roku, nie zdaje raz, drugi, trzeci, ma pretensje do mnie, a ja się zastanawiam, skąd ta osoba wzięła się już na piątym roku. Dlaczego już jest na piątym roku? Uniwersytet Warszawski. To co dopiero na szkołach mniej, nazwijmy to, renomowanych, nie urażając nikogo.